Siemanko. Słuchajcie, tu tujki wleciały trochę wcześniej, a teraz do tego jeszcze doszła linia nawadniająca, kroplująca. To jest taki wężyk, który po prostu ma co jakiś czas, co 30 cm dziurki. I my sobie odkręcamy kran, zostawiamy to na dłuższy czas, a one po prostu, pokażę wam, one po prostu nawadniają nam. O, zobaczcie, takie jest zgrubienie na tym kablu z dziurkami. No i to nawadnia ładnie drzewka. Takie coś jest bardzo przydatne, jak się nie ma czasu na podlewanie, tak jak ja na przykład nie mam tego czasu. Raz próbowałem to podlewać, to półtorej godziny podlewałem. Także schodzi czasu. No i docelowo tutaj jeszcze ma przyjść geowłóknina i kamyk. Wam pokażę, jak sąsiad ma fajnie. Zobaczcie, tutaj też idzie wzdłuż tujek linia kroplująca. Na to przyszła geowłóknina i fajnie kamyk jest wysypany i super efekt, bardzo mi się to podoba. U mnie też tak będzie kiedyś. Na razie patrzcie, trochę popadało. Zielicho wyszło, ale fajnie, niech tu się zielono robi. Ogólnie to ja tutaj trawkę rozsypałem, trochę wysiałem. Nie za specjalnie, żeby tam to nie było równane ani nic, tylko ale chodzi o to, żeby takiego błota nie było. No. I tak takim zygzakiem przy drzewkach puściłem tą linię kroplującą, tak sąsiad doradził. Mówi, że tak będzie najlepiej. Tutaj dolot jest ze zwyczajnego węża, żeby nie tracić ciśnienia niepotrzebnie, jak tutaj nie ma co podlewać. No i tutaj fajnie trójniczkami się rozchodzi. Trójniczkami się rozchodzi fajnie na boki. Leci sobie w jedną stronę i tutaj w drugą stronę. Tutaj są te drzewka, które będą później przesadzone w inne miejsce. I sprawdzałem już ciśnienie, puściłem wodę, to normalnie w najdalszym miejscu, gdzie tam jest, nie wiem, gdzieś może z 50-60 metrów w najdalszym miejscu i powiem wam, że normalnie ciśnienie jest, nie ma żadnego problemu. 50, 60, może 40. Tutaj dostałem od mamy jakieś drzewka, nie wiem jak one się nazywają. Nie są drzewka, tylko to jest chyba jakiś taki ala żywopłot z tego rośnie. Ja to sobie tutaj wziąłem przy blaszaku. Na razie tak wsadziłem. Zobaczymy, czy to w ogóle odbije. No i tutaj coś jeszcze, jakieś krzaki. Muszę trochę im dać wody, żeby one, bo widać takie przyklapnięte.
No zobaczymy, może to sobie ruszy. Na razie tak tutaj wkopałem wzdłuż blaszaka. No tak to wygląda. I tak trochę popadało, tu trawka gdzieniegdzie podbijało, ale tu gdzie klepicho jest, to nic nie ruszyło z miejsca. Także powolutku dopieszczam wszystko. Mało czasu, ale no ile się da, to trzeba robić. Dobra, spoko. Dzięki za uwagę. Trzymajcie się.